Cześć.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Siema widzowie, dokładnie! Trzeba trochę więcej emocji włożyć do tego filmiku, bo nie może być nudno! U mnie nigdy nie jest nudno! <laughs> Zresztą, ja i nudy, no jakby błagam. U mnie zawsze emocje na najwyższym poziomie.
Puk, puk.
To tam. A dzisiaj na jeszcze wyższym. A to dlatego, że jeżeli obserwujecie mojego Instagramka, to wiecie, że obiecałem wam konkurs. Obiecałem wam konkurs na kilka rzeczy z Pixelboxa. Ten comiesięczny konkurs, którego nie było miesiąc temu, ale w tym miesiącu będzie trochę więcej rzeczy. Dla zwycięzcy przyszykowana już jest paczuszka, tak więc, no powiem tak, no, jest to co walczyć. A w sumie to nie musicie walczyć, bo zdobycie tej paczuszki to jest prościzna, w sensie losowanko, ale prościzna. Wystarczy, że wejdziecie na Instagrama Pixelboxa, zostawicie im followka, a następnie wpadniecie na mojego Discorda, do którego link macie w opisie. Znajdziecie kanał o nazwie Giveaway i napiszecie trzy piękne słowa. Trzy wręcz niesamowite słowa brzmiące... Dokładnie. Powiedzcie mi, ile wam to może zająć? 2-3 minuty jakby napisanie takiego jocie chwyca to jest chwila, a wygrać można fajne rzeczy. No a zwłaszcza, że za darmożkę można coś wygrać, nie? Jakby za darmożkę to nawet ja bym się skusił, bo warto. Wiecie co też warto? Warto poświęcić chwilę i obejrzeć ten odcinek prawdziwych historii. Znaczy, jak dla kogo warto, dlatego warto, ale please obejrzyjcie. Proszę. Zresztą dzisiaj fajny odcineczek, bo tak tematycznie wyjedziemy sobie na wakacje. Zapraszam.
Witajcie, jestem Jess i chcę wam opowiedzieć, jak prawie złapałam niewłaściwą osobę na gorącym uczynku.
No, dobrze się zaczyna.
Moja siostra pracuje w małym sklepie całodobowym, niedaleko bloku, w którym obie mieszkamy.
To jest mały sklep, taki powiedziałbym bardziej gigasklep. W małym sklepie to na pewno by nie było tych drzwi takich, co się rozsuwają, tak same się otwierają. Małych sklepów na to nie stać.
Nasi rodzice dużo pracują, więc większość wolnego czasu, szczególnie w wakacje, spędzam w sklepie. Spędzam w sklepie.
Ale pokczam w takie wakacyjki. No dzieciaczki, gdzie byliście na wakacjach? Ja w Chorwacji. Ja we Włoszech. A ja k***a w sklepie.
XD, śmieszne.
Właściciel, pan Garrison, nie ma nic przeciwko mojemu towarzystwu. Nie ma nic przeciwko mojemu towarzystwu.
No co ma narzekać? Jest i na czym oko zawiesić, jest i pracownik za darmo, nic tylko korzystać.
Któregoś dnia byłam sama na sklepie, siostra z panem Garrisonem poszli do magazynu, a ja zostałam przy kasie. A ja zostałam przy kasie.
Co tu się odpierdala w ogóle? W sensie ona tam nawet nie pracuje. Oni tak o sobie ją zostawili, poszli tam na magazyn i ją zostawili na kasie, gdzie ona prawdopodobnie nawet nie wie, jak się kasuje produkty.
Zajmowałam się swoimi sprawami, gdy nagle wszedł bardzo podejrzanie wyglądający gość.
Zajmowałam się swoimi sprawami, gdy nagle
Typowy budowlaniec w Polsce. Przyszykuj mu zgrzeweczkę piwa i pójdzie sprawniej.
Teraz strzelę sobie litra.
miał znoszone ubrania jak typowy bezdomny, jak typowy bezdomny.
<laughs> Co chłopa zwyzywała. Ja w sumie też tak robię, nie? Przypał.
Grecję.
Nosił zaniedbaną brodę i ciuchy były miejscami dziurawe.
Taka moda w 2020, no co poradzić?
Zachowywał się bardzo dziwnie, więc stwierdziłam, że zobaczę, czy czegoś nie knuje. Zaczął mnie unikać i chować się między alejkami.
No to widzę, że bawimy się w chowanego. A co? Trochę emocji w życiu jeszcze nikomu nie zaszkodziło.
Gdy zaczął iść w kierunku wyjścia, stwierdziłam, że wtedy nakryję go na gorącym uczynku.
Kurwa, nie w tą stronę!
Ale wcześniej musiałam znaleźć siostrę albo pana Garrisona.
To jak ty go chciałaś złapać? W sensie, ja widzę dwie opcje. Albo jesteś flashem i zdążyłaś pobiec szybko na magazyn po swoją siostrę i szefa, a następnie pobiec z powrotem do złodziejaszka i go złapać i poczekać, aż oni przybiegną i wtedy było wszystko, wiecie, happy end. Albo zrobiłaś Kage Bunshin no Jutsu, stworzyłaś sobie klona i jeden pobiegł za bezdomnym, a drugi pobiegł do magazynu. Która z tych opcji to są jedyne możliwości?
Zaczęłam biec w kierunku magazynu, ale wpadłam na innego klienta.
No i cały misterny plan w p***u.
Bogato ubraną panią, która miała na sobie
Sweter, wali trochę potem, rozkładam ramiona, jestem samolotem.
gruby płaszcz w środku marca. Od razu zorientowałam się, że jest z tych wymagających klientów, wymagających klientów.
Nie no, ale że taka bogata babka i wymagająca przychodzi do takiego minimajkowego osiedlowego sklepu? No nie wiem, coś tu śmierdzi.
Śmierdziele! Witajcie w Smrodowie!
To nawet mi nie chce się ruszać dupy do osiedlowych sklepów. A ja nie jestem bogaty. Jeszcze.
Nie zdążyłam wypowiedzieć żadnego słowa, gdy nagle złapała mnie za rękę i zaczęła krzyczeć, że nie wykonuję swojej pracy należycie i że biegam po sklepie jak wariatka.
Ona tu kurwa nawet nie pracuje. I czemu ją łapiesz za rękę? I co tu się w ogóle dzieje?
Powiedziałam jej, że nawet tu nie pracuję i że prawdziwa kasjerka za chwilę przyjdzie, ale to ją jeszcze bardziej rozzłościło. Jesteś leniwym bachorem, kłamiesz jak z nut.
Co jest nie tak z bogatymi ludźmi?
Ty, no nie wiem.
Nie chciałam robić siostrze problemów i starałam się panią uspokoić najlepiej jak mogłam.
No to co? Może jakiś drineczek na rozluźnienie atmosfery? Mogę pani zaproponować kustoszka? Nie? Za tani? Coś droższego? No to może sangritkę?
Próbowałam być profesjonalna i spytałam, czy mogłabym jej w czymś pomóc.
Możesz jej pomóc kopać dla siebie grób. To jest jedyne, do czego się aktualnie przydasz.
Bez końca powtarzała, że jestem nieodpowiedzialnym i bezużytecznym pracownikiem. Prawie się rozpłakałam.
Prawie?
Prawie się rozpłakałam.
Przecież ty masz tam powódź pod... No właśnie, no skąd ty płaczesz, bo nie z oczu chyba?
Gdy nagle ten podejrzany gość wkroczył do akcji. Proszę ją zostawić.
Wypierdalaj, bogata babo.
Ty jebana kurwo.
My się tu w chowanego bawimy, nie widzisz, że przeszkadzasz? Przyszła niszczycielka dobrej zabawy i uśmiechów bezdomnych.
To też nie podziałało i ta kobieta zaczęła krzyczeć na naszą dwójkę.
No wiecie, jak tak sobie teraz myślę, to ja mam pewne pytanie. Co twoja siostra robi z szefem tak długo sami na magazynie? W sensie, chyba się jakiś awansik szykuje, co?
Muszę przyznać, że bardzo zdziwił mnie fakt, że złodziej tak po prostu stanął w mojej obronie. Złodziej tak po prostu stanął w mojej obronie.
Przecież on nic nie ukradł. Może też na wakacje wpadł pozwiedzać?
Masz to w Polsce, kurwa?
Byłam pewna, że coś ukradł, ale nie wiedziałam co. Może niesłusznie go oskarżałam. A może robił to, bo chciał, żebym puściła go wolno z łupem?
Co ona ma kurwa za łapy? Co to są za rękawice Thanosa? To nie są rączki, to są giga łapy.
Zjawił się pan Garrison z moją siostrą i spytał, co tu jest grane.
No co jest grane? No bitwa na miny jak Ferdydurkę jest grana.
Z całej tej gadaniny zrozumiałam tylko tyle, że podejrzany gość oskarżał wariatkę o kradzież i potem zaczął krzyczeć na mnie, że chciałam ją kryć.
XD, śmieszne.
Ale tu się syf odpala. Ja już sam nie wiem, kto jest zły w tym odcinku. Jedyne, czego się dowiedzieliśmy przez ten cały czas, to to, że siostra dostanie awans.
Pan Garrison polecił mojej siostrze, żeby sprawdziła nagranie z monitoringu, żeby zobaczyć, kto miał rację.
No to co? Teraz rundka w security roomie? Jak już siostra poszła, to i może pan Garrison na spacerek się wybierze?
Wiadomo, że taka szanowana i dystyngowana kobieta nigdy by nie zrobiła czegoś takiego. Nigdy by nie zrobiła czegoś takiego.
No jak nie? A pierwszy milion to skąd? Pewnie ukradła.
Owszem, była stuknięta, ale na pewno nie była złodziejką. Jak się nad tym zastanowić, coś mi tu nie pasowało.
Aha, bo widzicie, tutaj takie trum trum zagadeczki. Bo teraz oni stawiają nam taką zagadeczkę, że pokazują nam pana bezdomnego, który dziwnie się zachowywał, a z drugiej strony mamy panią, która wygląda na bogatą, ale chodzi w wypchanej kurtce zimowej. Kto jest zły? To coś ukradł. Oczywiście, że dziewczynka, która przyjechała k***a na wakacje do sklepu.
Jak się później okazało, ukradła kawałek jakiegoś drogiego sera i butelkę wina.
Dobrze, że dodali, że drogiego, bo jakby to była jakaś gołda, to ja bym umarł ze śmiechu, przysięgam.
Drogiego sera.
Koneserka się znalazła. Chociaż znam pewne dziewczyny, które za camemberta to by sprzedały duże diabłu.
Jestem pewna, że miała wystarczająco dużo pieniędzy, żeby za to wszystko zapłacić.
Oszczędność. To się nazywa oszczędność. Po co ma płacić, jak można ukraść, a pieniążki dalej w kieszeni. Przy okazji w kieszeni też serii wino.
Wariatka zaprzeczyła wszystkiemu i powiedziała, że my specjalnie włożyliśmy te rzeczy do jej torebki.
No, pijane amory podrzuciły, jak nikt nie patrzył. Myśleliście, że o was zapomniałem, amorki?
Wow, kurwa, w końcu se o mnie przypomniał, debil.
O nie, nie, byczki. Amorki. Nie zapomniałem, ja wiem, jakie wy jesteście złe, do czego jesteście zdolne. Pamiętam tamten wtorek, pamiętam.
Chuj, pamiętasz, tam najebany byłeś. Albo to ja byłem, nie wiem.
Kiedy siostra pokazała wszystkim nagranie z monitoringu, wariatka domagała się, żeby policjanci przymknęli też bezdomnego, bo on na pewno też coś ukradł.
No, ukradł, ukradł. Twoją nadzieję na darmowy serii wino. Skubaniutki pewnie nie jest bezdomnym, tylko tak naprawdę detektywem CIA.
Aktorstwo wariatki nie przekonało policjantów, którzy po prostu wyprowadzili ją ze sklepu. Potem dowiedziałam się, że puścili ją wolno z ostrzeżeniem.
Skeczyki z Profciem.
Dobrze, wypuścimy panią, ale proszę kolejnym razem jakiś tańszy ser, okej?
Dobrze, panie władzo.
Nie, nie bierzemy blue cheese, tylko może gouda, może cheddar jakiś, okej?
Tak, przepraszam, tylko cheddar. Będę pamiętała, tylko cheddar.
Po prostu panią wypuścimy wolno, ale proszę przyszłościowo uważać, okej?
Kolejnym razem po prostu wezmę cheddar sobie na klatkę i nie będzie problemu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Pan Garrison powiedział, że to jeden z tych ludzi, którzy rzadko kiedy biorą odpowiedzialność za własne czyny i którzy zawsze obwiniają za to innych. Zadzwonił po policję, żeby dać jej srogą nauczkę.
Tak sroga nauczka, że aż ją wypuścili. Na wolność, tak o, tak o.
Dowiedziałam się, że podejrzany gość nie był złodziejem, był bezdomny.
<laughs> Ja już sam nie wiem, czy ja się śmieję, czy płaczę.
Pan Garrison zobaczył go kiedyś na ulicy i powiedział, że jeśli poczuje się głodny, może wpaść do sklepu na darmowy posiłek. A kiedy wszedł do środka, przywitała go dziwna dziewczyna, która śledziła każdy jego krok.
No co? Turystka na wakacjach. Normalka.
Przeprosiłam go za niewykazanie się zrozumieniem i traktowanie go jak kryminalistę. Pan Garrison nie był na mnie zły, ale chciał, żebym więcej nie opuszczała kasy, by przeprowadzić jakieś tam śledztwo.
Myślałem, że ją opierniczy czy coś, ale zapomniałem, że ona jest darmową pracownicą, której on nic nie płaci, a przy okazji ma fajną siostrę. On nawet nie mógł w tym momencie zrezygnować z darmowej pracownicy, bo jego siostra dostała awans i podwyżkę.
Cieszyłam się, że ani ja, ani siostra nie miałyśmy z tego powodu problemów.
Siostra to jeszcze na plus wyszła. Ja to się nawet nie zdziwię, jak wyjdzie na plus size za 6 miesięcy. Na plus też wychodzimy my. W sensie na plus dlatego, że już koniec odcinka, więc już nie musimy się dalej męczyć i to jest dla nas plus. W ogóle to najlepiej wyjdźmy z YouTube'a, nie męczmy się, idźmy na dwór, bo jest piękna niedziela. Piękna niedziela jest. Mam nadzieję, że u was jest piękna niedziela, bo jak ja to mówię, to za mną tutaj za oknem pada mi deszcz. No nie jest tak pięknie, ale piękna nadzieja. Nadzieję też mam, że będzie pięknie.
Ale pamiętajcie, że trzeba odpoczywać, bo w przyszły piątek znowu się będziemy męczyć. Tak, no właśnie, dokładnie tak będzie. Pamiętajcie też o konkursiku, link do Discorda macie w opisie. No i co? No i tyle. Trzymajcie się i zapraszam do outro. Po! Robię ten kwit, potem pik, pik kartą, wbita na street, siema siemanko, gadam se z fanką, chcę jej na pewno. Ona to brylant, ja raczej się perłą. Chwytaj mnie za berło, królowo jednej nocy. Korona ci nie spadnie z głowy, jak się ze mną spocisz.